Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taki krótki filmik, dzięki któremu dowiecie się, jak założyć taką giętką końcówkę do tej mini szlifierki BASS Polska. Generalnie potrzebujemy dwóch kluczyków. Jeden służy do mini szlifierki, drugi tutaj do blokady tej końcówki w tym giętkim przewodzie. Także generalnie będę Wam pokazywał krok po kroku, jak to się robi. Najpierw bierzemy mini szlifierkę, odkręcamy sobie tutaj tą tulejkę. Oczywiście tutaj sobie blokujemy wszystko. I tutaj mam założony już, założoną już taką tulejkę przygotowaną właśnie do tego specjalnie przewodu. Chyba, chyba do tego przewodu. Zaraz sprawdzimy zresztą. Generalnie polega to na tym, że musimy tutaj wysunąć troszeczkę ten środek. No niestety nie. Muszę zmienić na pasującą końcówkę, tak aby średnica tutaj tego otworku była dopasowana do tej końcówki. Także idę, przyniosę. No już jestem z powrotem, właśnie wyjąłem z zestawu dwie końcówki. Prawdopodobnie ta będzie pasowała. Dokładnie nachodzi po, po zaciśnięciu będzie no, mocno tutaj trzymała to wszystko. Wkładamy oczywiście taką końcówkę do mini szlifierki. Zakręcamy tutaj. Teraz delikatnie ułożę tutaj tą końcówkę. Cały czas trzymam tutaj przycisk blokady, aby to wszystko teraz mocno skręcić. Tak jest. Teraz mamy mocno skręconą tą całą końcówkę. Ten przewód jest trzymany. Wystarczy teraz to wszystko odpowiednio skręcić. Oczywiście tamta końcówka musi nam wejść z drugiej strony, tak żeby... O, jest.
I już mamy przykręconą giętką końcóweczkę. Teraz możemy na, do niej założyć sobie jakąś końcówkę, na której będziemy pracować. W tym celu tutaj pokażę Wam taką tarczę do cięcia. Tarcza włożona. I teraz używamy kluczyka do blokady. Tutaj jest taka dziurka i możemy tą końcówkę dzięki temu mocno teraz dokręcić, tak żeby to wszystko nie wyleciało podczas pracy. Wszystko jest przykręcone i w zasadzie mamy gotowy zestaw do pracy. Pokażę Wam, jak to działa. Tutaj mamy jeszcze na końcu tej mini szlifierki taki uchwyt, dzięki któremu możemy ją powiesić gdzieś u siebie w warsztacie, żeby to sobie wszystko wisiało i możemy spokojnie pracować. Demontaż oczywiście jest taki sam analogicznie w stosunku jak do przykręcania, czyli aby odkręcić to wszystko znowu blokujemy tutaj kluczykiem wszystko, odkręcamy, wyjmujemy końcówkę, wkładamy jakąś inną. Oczywiście sobie najlepiej to jest zablokować, jak nie używamy. I proszę, odkręcenie następuje tak samo. Widzicie, to nam się wysunęło troszeczkę. Teraz możemy zablokować sobie końcówkę i odkręcić wszystko. Z powrotem przykręcamy i proszę, wszystko jest bez problemu zrobione. Pokażę Wam jeszcze taki motyw. Ten cały przewód, który się obraca, można go wyciągnąć z tego, z tego gumowego przewodu. Jest to zrobione na zasadzie takiej, że dwie końcówki są tutaj zrobione prostokątne. Jedna jest od szlifierki, która po ściśnięciu obraca całym tym przewodem wokół osi. Po drugiej stronie też mamy kwadratowy, kwadratowe zakończenie. Dzięki temu wszystko po prostu się kręci w tym przewodzie. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że komuś się przyda taki mały poradnik, jakby nie wiedział, jak zmienić taką końcówkę. W instrukcji co prawda nie mamy opisane za bardzo, jak to zrobić szczegółowo, dlatego mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda kiedyś. To by było chyba na tyle. Jeżeli macie więcej pytań, zapraszam oczywiście na moje forum pimp my blackberry kropka kit kropka p l. Dzięki temu możemy sobie tam podyskutować na temat tej mini szlifierki. To by było na tyle. Pozdrawiam.